Dzisiaj y, szybki film z rączki. Od czego zależy przede wszystkim wybór nosidła? Tak mi się nasunęło. Będzie krótko, ale mam nadzieję, że treściwie. Cały bajer z wyborem nosidła polega na tym, żeby w tym najbardziej newralgicznym momencie, czyli wtedy, kiedy zaczynacie przygodę z nosidłem, trafić w produkt, który będzie dla Was idealny. Ale, ale, druga rzecz. Musicie patrzeć w perspektywie, po pierwsze, tego, co jest teraz, czyli najczęściej e, tego, tej dolnej granicy wykorzystania danego nosidełka, ale też perspektywy dla tego nosidła, bo ja nie jestem fanem kupowania nosidła na rok czy na półtora, bo to jest za droga impreza, żeby ładować pieniądze w coś, co wystarczy na chwilę, dosłownie na chwilę, a takich nosideł jest cały ogrom. Ja zawsze patrzę właśnie na to, jak duże jest dziecko, kiedy zaczynamy, czyli tą dolną granicę użytkowania nosidła i to, na jak długo to nosidło realnie nam wystarczy. Bo na przykład, jeżeli o nosidło pyta mnie mama trzy czteromiesięcznego dziecka, to ja nie polecę jej nosidła, w którym to dziecko przez najbliższe dwa miesiące będzie się topić, bo te dwa miesiące są kluczowe dla rozwoju kręgosłupa, są kluczowe dlatego, żeby dziecko rozwijało się prawidłowo, żeby gdzieś przy okazji nie narobić sobie szkód. Więc nie pozwolę na to, żeby w tym momencie dać dziecku za duże nosidło, tylko dlatego, żeby ono potem starczyło na bardzo długo. Bo to nie tędy droga. Ja wolę dać tej mamie nosidło, które starczy na krócej, ale będzie odpowiednie w tym momencie, w, w którym zaczynacie. Natomiast to, że nosidło na przykład starczy do dwóch lat, ale kupując już nosidło dla siedmiu, ośmiomiesięcznego dziecka, ja polecę inny produkt, dlatego że to już jest dziecko, które po pierwsze prawdopodobnie zaczyna siadać albo siada już. Po drugie, to jest dziecko, które no, startuje z ciut wyższego poziomu. Czyli startuje z nosidła, które jest dla dzieci od sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, a może nawet więcej. Może to już jest dziecko, które będzie nam na przykład pasowało w toddlera froga, którego możemy wyregulować od osiemdziesiątki. Więc tu jest bardzo indywidualna kwestia. I teraz na przykład Wstrzelimy się w kawkę od sześćdziesiąt osiem do sto cztery, albo na przykład, jeżeli dziecko ma już, jest większe, jest gabarytowo takie masywniejsze, możemy spokojnie się wstrzelić w toddlera od osiemdziesiąt do sto szesnaście, a sto szesnaście, sto cztery w tym przedziale wiekowym już dziecko nie rośnie w ciągu trzech miesięcy o rozmiar, e, tylko to dziecko o ten rozmiar rośnie w ciągu pół roku, dziewięciu, dziesięciu miesięcy, może nawet roku. To wszystko zależy od dziecka i od tego, e, jakie ma tak naprawdę uwarunkowania genetyczne. Dlatego, e, w tym, w tych górnych granicach ten jeden rozmiar może mieć znacznie większe znaczenie niż ten jeden rozmiar w dolnych, e, granicach przeznaczenia danego nosidła. Tak mi się skojarzyło. Nie wiem, czy nie zrobiłam trochę zamieszania, ale, e, mam nadzieję, że załapiecie. Czyli patrzycie na to, co jest w momencie, kiedy zaczynacie oraz to, na jak długo realnie te nosidła, które spełnią ten pierwszy warunek brzegowy, będą, jak, na jak długo będą mogły Wam wystarczyć. Dlatego mówię, inne nosidła będę polecała dla rodziców maluchów, inne będę dla średniaków polecała, zupełnie inne będę polecała dla toddlerów, dla których możecie już spokojnie kupić nosidło preschoolowe od osiemdziesiąt sześć do sto trzydzieści cztery. Także bardzo, bardzo indywidualnie trzeba do tego tematu podchodzić. To tyle. Na razie.